A, na równym gruncie chcesz mnie walczyć? No to masz pecha, bo ja mam tryb taktyczny.
Ta.
Aha, nie mogę tu. Kurwa. Dobra.
Zanim się za mocno zwiniesz. You need to die. Albo ja umrę. A, bo czekaj, bo aha, bo broniący ma punkt taktyczny, znaczy ten.
Nie, ja po prostu mam taktykę.
I
Teraz pytanie, kto jest szybszy? Niestety ja. Dobra, rozejrzymy się. Co my tu mamy?
Pierdol.
Na pewno mamy to.
O kurwa.
No. 28 żywiołaków.
Kurwa, nic mu to nie zrobiło.
Czekaj. Nie no, straciłem 6 jednorożców, ale ty 4 czarne smoki.
Fuck. Czyli przejebane.
Będzie trzeba tak zrobić, ale pojedziemy tu. Mhm. To mi pierdolnie, kurwa, za milion. No wiedziałem. Pff, zredukowało do zera.
Dobra, uzyskałem kontrolę.
To jest trochę mało. Czekaj, jak one stoją?
Oh boy.
A w ten sposób.
Szybkie ZW.
Okej.
149 stworzeń? Co tam zginęło? Okej, zostały dwie królewskie meduzy i 11 minotaurów. I zaraz umrze jeszcze więcej. No właśnie. No, kurwa! No nie, smoki. Plan był dobry. Gdybyś miał tylko tak dwa razy tyle mocy.
No i
To jest trochę samobójstwo, jeśli ja tam polecę.
Fuck.
Dojebanie tego morale było jedną z najlepszych decyzji, jakie mogę podjąć. W sumie? Jest was dużo. Firssen, powiem tak. Największym błędem było to, że tak naprawdę stakowałeś się w samotności goldem. Tymczasem ja stakowałem się wszystkimi możliwymi artefaktami, Pandora boxami i wszystkim po prostu, co istniało.
Ta. Żebym ja wiedział, co to jeszcze znaczy.
Oho. No, widzisz, wybierając loch, rzucać cię w podziemia i tu masz problem trochę. Balista zginęła. Dobra, a czy ja mogę użyć tego? Co ja mogę podnieść? Was mogę podnieść. <laughs> O kurwa, bolało. Dobra, jep. Aha, <laughs> nie wyjadę jednorożcami, chuj. Niech stracę. Bum. Kurwa, 400 zniknął na strzał. Blum. Blum. 26 tysięcy expa. Mam złe wieści.
No.
No ale to jak skończysz turę? Z parę dni temu
No.
znalazłem drugi zamek.
Aha. Koniec. Eliminowane czy?
Firssen opuścił grę. Kontynuowanie rozgrywki jest niemożliwe.
O, kat.
<laughs> No.